Siemaneczko, witam wszystkich, Szuwar z tej strony. Dzisiaj nagrywamy filmik na temat mojej historii za mało lata, jakim to się było wirażką albo idiotą, różnie to można nazwać, pod tytułem Zabiłeś go. To jest chyba odsłona czwarta mojej historii. Widzę, że Wam się podobają. A dla ludzi, którzy chcą tylko widzieć materiały o sterydach, no to niestety tutaj nie będziemy mówić o sterydach. Więc prawy górny róg zapraszam. A ci, którzy lubią moje poczucie humoru i mnie oglądać, zapraszam do dalszej części materiału. Moi drodzy, historia była taka. Pewna miejscowość, takie małe miasteczko. Każdy każdego zna. Wszyscy siebie lubią, szanują i tak dalej. W cudzysłowie oczywiście. Yy, ile miałem wtedy? dziewiętnaście, dwadzieścia lat. Taka, taki młody wirażka. Podbijanie klubów, wiadomo. Jakieś tam papieroski, piwko. Dragów nie brałem. Ja zawsze byłem przeciwnikiem dragów, ponieważ po tym łeb się lasuje, więc dragów nie preferowałem w tym wieku. A to, co się widzę, co się dzieje po tych małolatach, no to jest jakaś tam masakra. Także nie ćpajcie, bo wam łeb zeżre. Yy, wracając do mojej historii. Byliśmy sobie na takich dniach danego miasteczka. No i wiadomo, gdzieś tam sobie chodzimy w tej i z powrotem. Miałem takiego koleżkę, taki fajny mój przyjaciel. On był taki chudziutki, zawsze niepozorny, ale wiadomo, wożonko, no to tak sobie zapierdalał po mieście. No i oczywiście my tutaj mieszkamy na wsi, pojechaliśmy, wiadomo, łebki do miasta, bujaneczka w tej z powrotem. No i trafił się jakiś troll, który też sobie szedł, szedł tak. No i wiadomo, nie zmieścili się na jednej ulicy czy tam chodniku i poszła zwara barkowa. Jeden szerszy od drugiego, a patyczki po sześćdziesiąt pięć kilo. Takie do, dosłownie kurczaczki. No i wiadomo, od słowa do słowa, zadymka, zadymka, zaczęli się tam popychać. Ja tu już kurwa zakłady przyjmujemy, ustawiamy solóweczkę. Na środku kurwa praktycznie asfaltu wyskakują, pach, zaczynają się tam napierdzielać. Wiadomo, my byliśmy w jakiejś tam grupce, yy, przeciwnik też był w jakiejś tam grupce. Nie chcieliśmy, yy, żeby biła się ekipa na ekipę, jak, jeśli to można tak to nazwać, więc yy, bardzo honorowo, jeden na jeden, wiadomo, do całkowitego rozpierdolu, no i potem byśmy się zawinęli, bo ustawiałem na mojego koleżkę. No i wiadomo, zadymka, biją się tam, biją. No i mój koleżka gdzieś tam po jakimś czasie zaczynał wygrywać, zaczynał obijać tamtego chłopka. No i z tamtej ekipy podleciał drugi, zaczął gdzieś tam, nawet tego mojego kolegi nie uderzył, ale zaczął go gdzieś tam szarpać, złapał go gdzieś tam za głowę, zaczął odciągać. No to ja oczywiście nie myśląc, podbiegłem, Podbiegłem, złapałem gościa w pas. Nawet go nie uderzyłem, bo w większości yy, trenowałem bardziej parter, więc takie zapasy czy coś bardziej były mi takie zaznajomione jak uderzenie kogoś w twarz. No czyli wiadomo, że też lubiałem komuś pierdolnąć jak każdy, kto zasłużył oczywiście. Ale był jakiś taki odruch, nie wiem, nie pomyślałem, złapałem gościa w pas, wyniosłem i takiego suplesa mu zapierdoliłem prosto do tyłu na asfalt. Jakby ktoś nie wiedział, jak to wygląda, pokażę tutaj, jak to wygląda. No i właśnie jak widzieliście, yy, wygląda to dosyć brutalnie. I teraz sobie wyobraźcie sytuację taką, że złapałem gościa, wyniosłem go i go pierdolnąłem o asfalt. Normalnie jak zapikował, zanurkował czaszką, to ja myślałem, że słyszałem takie tąpnięcie, kurwa, jak na Śląsku górnicy mają i tam jest jakaś obsuwa i taki pff, taki kurwa pusty dźwięk. Normalnie, ku-, ja, ja się tak patrzę, no gościu leży rozjebany jak żaba. Podchodzi jakaś klientka i słuchajcie, to jest najlepsze. Podchodzi jakaś klientka, paluszki, sprawdza tętno, obraca się. Zabiłeś go! Ja mówię, ja pierdolę, blady. W pierwszym momencie, co przyszło mi do głowy w takiej sytuacji, to dzida. Spierdalam stąd, kurwa, jak najdalej. To nie ja, to nie ja, ja nic nie zrobiłem, ja tylko stałem z boku, nic nie robiłem. Wiadomo, obróciłem się, kurwa, na pięcie i spierdoliłem. Każdy z ekipy gdzieś tam się, kurwa, <laughs> porozbiegał w różną stronę. Ja pamiętam, że ten jeden kolega, co się bił, to <laughs> pobiegł razem ze mną. Ja i biegniemy. Biegniemy, żywopłot, pach, jak kurwa przez płotki jakieś, nie? Tu następny płot dwumetrowy, pach, skaczemy, jakiś pies nas gania, biegniemy dalej, następny płot. Kurwa, tych osiedli przebiegłem chyba z piętnaście. W końcu stanęliśmy, mówię, dobra, tu nas policja na pewno nie znajdzie. Słyszymy zaraz tam uuu, syreny. Mówię, ja całe życie, moi drodzy, przed oczami. No mówię, no kurwa, nie dość. Mówię, pójdę za debila, mówię, nieumyślne spowodowanie, piętnaście lat. Kurwa, ktoś dzwoni. No i zmęczeni, zesrani. Stoję z tym z kolegą, zastanawiamy się, słychać te syreny, jedzie jakaś tam karetka, policja. Nie wiadomo, co tam jechało, ale w każdym razie całe życie przed oczami przy, mi przeskoczyło. Ja mówię, no pójdę za gnoja, kurwa, nie dość, że tak, nie, tak niefortunnie poleciał, że aż kurczę masakra. Tylko się zdenerwowałem. No i dobra, trzeba ocenić sytuację, czy coś tam się stało, czy nie. Gdzieś tam dzwoniłem po kolegach. Mówię, dobra, no, po imprezie, mówię, zawijam do domu. Pojechaliśmy, rozjechaliśmy gdzieś tam się Yy, podzwoniłem, ktoś tam podjechał, pojechałem sobie do domku. Zanim się okazało, co się tam stało tak dokładnie, dwa dni minęły. Moi drodzy, taki byłem kurwa posrany w domu, że co był taki kurwa dzwonek, to ja mówię, o chuj, przyjechali po mnie. Właśnie tego, nie, tego czasu nie wspominam zbyt dobrze. Jakbym miał coś, no oczywiście to miałem jedną taką sytuację, że byłem naprawdę zesrany, że komuś coś zrobiłem. I uwierzcie mi, że to nie jest miłe uczucie, bo tak kurczę kogoś naklepać, wygrać waleczkę, gościu się tam pozbiera, nie wiem, nos złamany, czy tam jakaś pizdeczka pod okiem, wszystko kurwa gitara. A tu była taka kurczę nieprzewidywana sytuacja i naprawdę mogło być ciężko. A co się okazało? Rzeczywiście przyjechała karetka i przyjechała policja, bo oni go tam nie ściągli z tego asfaltu. Gościu leży, leżał dalej, bo mi to opowiadał znajomy, który tam był. No i sobie stał z boku i patrzył sobie na całą sytuację. No i przyjechała karetka, pach, nosze. Zapakowali gościa, pach na ten, jakaś kroplówka, czy nie wiem co mu tam robili. Gościu się ocknął. Na to wszystko policja przyjechała. Nie, nie, on się dobrze czuje, on się dobrze czuje. Wszystko ok. No to wiadomo, wypuścili go z karetki, git, git. I on za chwilę, pach, zawinął się, zaczął spierdalać, nie? I zjebał gdzieś tam pomiędzy osiedla, po prostu im kurwa uciekł. A dlaczego im kurwa uciekł? To się okazało, że to był kurwa jakiś taki yy, dealerek i sobie gdzieś tam dealował i podejrzewam, prawdopodobnie, bo nie wiem, za rękę nikt nie złapał, tak? Prawdopodobnie miał jakieś tam dragi w kieszeni i dopiero jak zobaczył karetkę, policję, no to się kurwa spłoszył i spierdolił. Na moje kurwa szczęście, tak? Sprawy nie wniósł ani nic, także nic z tego yy, nie miałem. Na szczęście. Także, że się upiekło bardzo fajnie. No. I taka, moi drodzy, zadymka, taka właśnie historia. Taką właśnie miałem. <laughs> Sam się z tego śmieję. To było kiedyś dawno i nieprawda. Zresztą macie tutaj ode mnie taką historyjkę. Dajcie znać w komentarzach, jak się podobało, czy chcecie więcej. Oczywiście Instagram, fanpage, wszędzie jestem, forma z wami. I nie napierdalajcie ludzi na ulicy. Pozdrawiam, trzymajcie się.